Liturgia Wielkiego Piątku jest niezwykle bogata w znaczenia, w symbolikę. Pierwsze czytanie, fragment z Księgi Izajasza, to fragment drugiej części tej księgi, księgi, która pochodzi mniej więcej sprzed pięciuset lat przed Chrystusem. To cztery pieśni sługi Jahwe. Tekst dzisiejszy to czwarta pieśń sługi Jahwe, najbardziej niezrozumiała czy trudna w interpretacji, bo pojawia się pytanie, kim jest ten sługa, o którym mówi Izajasz. W pierwszej części lektury zobaczymy jakby w pierwszej osobie Boga, który mówi: powiedzie się mojemu słudze. Będzie mówił w swoim imieniu o tym, że ten sługa posłany jest przez Niego, że jest nieludzko oszpecony, że jest niepodobny do ludzi. Co ciekawe, z reguły wszyscy władcy w Piśmie Świętym także są przedstawiani jako bardzo piękni. Na przykład król Dawid, gdy zostaje wybrany królem, jest podkreślone, że miał niezwykły wygląd. A ten, o którym mówi dzisiaj Izajasz, stał się niepodobny do ludzi. Dalej, druga część tego tekstu to już nie Bóg, który przemawia, ale ludzie, grupa. To my. Wszyscyśmy pobłądzili jak owce. Każdy z nas obrócił się ku własnej drodze, a Bóg zwalił na Niego winy nas wszystkich. Okazuje się, że to, że jest tak zniszczony, przebity za nasze grzechy, zdruzgotany, nań chłosta spadła zbawienna dla nas, jest poraniony, to wszystko jest dla nas. Nie ze swojej winy, ale dla nas. Wyda swoje życie na ofiarę za grzechy. Co ciekawe, tutaj, powtórzę, pięćset lat przed Chrystusem, autor, choć jeszcze nie potrafi tego nazwać słowem, które my dobrze już znamy jako ludzie żyjący w Nowym Testamencie, Mówi o zmartwychwstaniu. Jeśli wyda swoje życie, jeśli odda życie jako ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo. Po udrękach ujrzy światło. To ciekawe, warto ten tekst czytać w kontekście zmartwychwstania, w kontekście Chrystusa. Niezwykłe posłuszeństwo sługi Bożego, dla który dla nas jest bardzo jasne, że to jest figura, to jest obraz cierpiącego Chrystusa. Drugie czytanie, tekst pisany do Żydów, tekst listu do Hebrajczyków, anonimowy tekst, jest niezwykłym hymnem na cześć posłuszeństwa Chrystusa. Hymnem, który może wydawać się niezrozumiały. Ja często miałem z tym tekstem kłopot, no bo czytamy tam, że Chrystus zanosił gorące prośby do tego, który mógł go wybawić od śmierci i został wysłuchany. Jak to rozumieć? W Ogrodzie Oliwnym Jezus mówi: Ojcze, oddal ten kielich. Tutaj słyszymy z głośnym wołaniem i płaczem prosi, aby Bóg mógł go wybawić od śmierci. Jak to został wysłuchany? To dzisiejsza Liturgia Słowa jest takim komentarzem czy wyjaśnieniem teologicznym posłuszeństwa. Co znaczy być posłusznym woli Ojca? Bo przecież Jezus, gdy mówi: Ojcze, oddal ten kielich, to potem mówi: nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. To dlatego autor listu do Hebrajczyków pisze: chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co sam wycierpiał. Stał się sprawcą zbawienia dla wszystkich, którzy go słuchają. To trzecie słowo na dzisiaj, czyli e, słuchać. Słuchać Boga, być posłusznym Bogu. Posłuszny, ten, który słucha Boga. W Niedzielę Palmową czytamy fragment męki według Mateusza, Marka i Łukasza. Natomiast w Wielki Piątek to zawsze dwa rozdziały Ewangelii Świętego Jana, osiemnasty i dziewiętnasty rozdział. Kilka ważnych słów w tym tekście. Zachęcam do tego, by w ciągu dnia, gdy może więcej trochę czasu w domu i nie uczestniczymy w liturgiach w kościołach, by zajrzeć do tej Ewangelii i zastanowić się nad bogatą bardzo symboliką tych tekstów.
Po pierwsze, gdy żołnierze przychodzą, Jezus pyta, kogo szukacie? A oni mówią Jezusa z Nazaretu. Jezus mówi do nich, ja jestem. Ja jestem, ego eimi. To tłumaczenie greckie hebrajskiego przedstawienia się Boga w rozmowie z Mojżeszem. Gdy Mojżesz pyta, jakie jest twoje imię? Bóg odpowiada, Echie asher echie, jestem, który jestem. I ten zwrot hebrajski Septuaginta, czyli grecki tekst Starego Testamentu, tłumaczy właśnie słowami ego eimi, czyli tymi dokładnie, które Jezus tutaj przywołuje. A więc Jezus pokazuje raz jeszcze, że jest Bogiem. Gdy więc rzekł do nich, ja jestem, cofnęli się i upadli na ziemię. To jest wyraz prostracji, uznania w tym, kto to powiedział, Boga. Ja jestem jest tytułem Boga. Jezus przyznaje się, pokazuje, że jest Bogiem. A chwilę później niezwykły dialog z odźwierną, ze służącymi na dziedzińcu arcykapłana po pojmaniu Jezusa, gdy Piotr nie przyznaje się do Jezusa. Nie jestem, nie jestem jednym z jego uczniów. I tu pytanie o to, jaka jest moja postawa, na ile ja potrafię przyznać się do Jezusa i na ile potrafię odkryć w Nim swojego Boga, tego, komu warto zaufać, kto buduje moje życie, kto mnie prowadzi przez życie. Kolejnym ważnym jest ten fragment mówiący o Piłacie i rozmowie z Piłatem. Rozmowa, którą prowadzi Jezus w taki sposób, że Piłat dochodzi do przekonania, że nie warto Jezusa wydawać na śmierć. Podejmuje decyzję, by go uwolnić, tak nam mówi ewangelista. I gdy Żydzi podburzają tłum, gdy Żydzi prowokują Piłata, mówiąc, jeśli go uwolnisz, nie jesteś przyjacielem Cezara. Podważają autorytet Piłata, który przecież jest, jest reprezentantem Cezara w okupowanej Palestynie. To Piłat sprawuje władzę jako król nad Izraelem. Nawet Herod, który jest królem Żydów, no musi słuchać poleceń Piłata, bo Piłat jest przedstawicielem imperium, czyli tego, który y, okupuje, jest, jest okupantem w Izraelu. I Piłat ma swoje miejsce, jakiś dziedziniec, litostrotos, czyli posadzkę, no, miejsce, plac wyłożony kamieniem, litostrotos, a na tym miejscu jest wzniesienie, po aramejsku gabbata. Wzniesienie, czyli jakiś kamienny fotel, tron, symbol władzy.
I z tego fotela wydaje wyroki, bo jednym z przywilejów namiestnika, Piłata, jest to, by reprezentować okupanta, reprezentować władcę, cesarza i w jego imieniu wydawać wyroki, podejmować decyzje, no władać, a symbolem władcy jest to, by, że siedzi na tronie. I w tym kontekście ciekawe są słowa, gdy Piłat usłyszał to, co mówią ludzie, wyprowadził Jezusa na zewnątrz i zasiadł na trybunale, na miejscu zwanym Litostrotos, po hebrajsku Gabbata. I powiedział do Żydów: oto król wasz. Trochę te słowa stają się bardziej zrozumiałe, no bo zwróćmy uwagę, ubiera Jezusa w purpurowy płaszcz, w koronę cierniową i po czym mamy opis, że sam siada na trybunale, na miejscu Litostrotos i mówi Żydom: oto wasz król. Czyli jakby wydaje wyrok, w którym mówi, to jest król. Ale ciekawe jest to, że to słowo zasiadł na trybunale, zasiadł, możemy rozumieć nie tylko w tłumaczeniu przechodnim, ale także nieprzechodnim. To znaczy, yy, wyprowadził Jezusa na zewnątrz i zasiadł na trybunale, w sensie Piłat, albo posadził na trybunale. Posadził Jezusa na trybunale na miejscu zwanym Litostrotos i powiedział do Żydów: oto wasz król. Czyli i to też gramatycznie z języka greckiego będzie właściwe tłumaczenie. Możemy więc rozumieć te słowa jako prezentację Jezusa, ponieważ Piłat chce go ocalić, nie chce go wydawać na śmierć. Daje mu płaszcz, daje mu koronę cierniową, sadza go na swoim tronie, na symbolu swojej władzy i mówi do Żydów, wskazując: oto wasz król. Zostawiam to, bo to jest taka ciekawostka biblijna, ale rzeczywiście może jest, jest ważne, szczególnie wobec dalszej kwestii, że Piłat napisał król żydowski, Jezus Nazarejski, król żydowski, a na to Żydzi mówią, nie pisz król żydowski, ale że sam o sobie mówi, jestem królem, a Piłat mówi, com napisał, napisałem i rzeczywiście pisze prawdę, jest on królem żydowskim. Jakby Piłat zrozumiał to. Warto by poświęcić chwilę na taką modlitwę i zastanowienie się, medytację tego, co znaczy dla mnie Jezus jako król. Cały opis męki Jezusa, o ile w Ewangeliach Marka, Mateusza, Łukasza jest opisem pełnym cierpienia, Zwróćmy uwagę, że opis Wielkiego Piątku jest opisem chwały. Pamiętamy, kiedy Jezus wiele razy w Ewangelii Jana powtarza: niewiasto, jeszcze nie nadeszła godzina moja, gdy nadejdzie moja godzina. Oto teraz przychodzi godzina Jezusa. Godzina nie zwątpienia, nie ucieczki, nie największej porażki, ale godzina chwały. Cały czas będzie, będzie powracały te sformułowania, w których Jezus mówi, że nadchodzi czas, w tej długiej mowie arcykapłańskiej Jezusa, którą słyszymy we wcześniejszych rozdziałach, czternastym, piętnastym, szesnastym, siedemnastym Jana, gdzie Jezus będzie mówił o tym, że nadchodzi godzina uwielbienia, że Syn Człowieczy będzie uwielbiony. I moment krzyża jest uwielbieniem Chrystusa, jest pokazaniem, że On jest władcą, że On jest królem. I tak warto na ten opis męki pańskiej patrzeć w takim kontekście. Jezusa jako króla, uwielbionego, którego, który sam nad wszystkim czuwa, który czuwa, rozumie, nawet zobaczmy, nad, jakby nic nie jest porażką w jego życiu. To nie jest tak, że gdyby go nie pojmali, to by jeszcze żył. To nie jest tak, że nie, jemu się nie udało, jak myśleli apostołowie, którzy uciekali do Emaus i gdzieś się rozpierzchli, że niestety nam się nie udało, chcieliśmy dalej jeszcze wędrować, a tutaj nic. To, co nam podkreśla ewangelista Łukasz, Jezus ciągle jest w drodze do Jerozolimy, to znaczy jest w drodze do swojego celu, tym celem jest Jerozolima, On ciągle wypełnia swoje powołanie. I Jerozolima nie jest przypadkiem, nie jest porażką, ale jest zaplanowana przez Jezusa. Myślę, że to jest ważna wskazówka, że to nie jest porażka, że zostali przyłapani, ale to wszystko jest wypełnieniem się planu Bożego i z pełną akceptacją, dobrowolnością Jezusa. Do tego stopnia, że gdy Jezus wszystko zrobił, aby się wypełniło Pismo, mówi, wykonało się. To znaczy, wszystko zostało, to co miało być, zostało spełnione. Wykonało się. I po tych słowach Ewangelia mówi, wyzionął ducha. Otóż tekst grecki mówi, że skłoniwszy głowę, paredoken to pneuma, to znaczy przekazał ducha. Nie stracił, przekazał, tchnął. A więc wszystko do samego końca jest zaplanowane przez Jezusa. Jest nowym stwarzaniem świata. Zobaczcie, że kiedy Bóg stwarza świat, to również tchnął ducha i dopiero ten duch ożywił świat stworzony przez Boga. To dlatego Jezus w Ewangelii Świętego Jana tak często działa, coś jakby stwarza nowego człowieka, na nowo stwarza nowy porządek, nowy świat. Dlatego nie zachowuje spoczynku szabatu, bo szabat, czyli pamiątka tego, że Bóg odpoczął po dziele stworzenia.
I dopiero, zobaczmy, kiedy Jezus umiera, to dopiero przeżywa szabat. To znaczy ten dzień odpoczynku. Bóg po dziele stworzenia odpoczywa w szabat. Jezus po dziele stworzenia, na nowo stwarzania człowieka, wydał ducha, tchnął ducha, oddał, przekazał ducha, paredoken to pneuma, i to jest czas szabatu. Co więcej, jeszcze jedna wskazówka biblijna, skłoniwszy głowę, przekazał ducha. Skłoniwszy głowę jest nawiązaniem do zwrotu, który pojawia się też w Ewangelii. Syn czło-, lisy mają nory, ptaki powietrzne gniazda, a Syn Człowieczy nie ma na ziemi miejsca, gdzieby głowę mógł położyć, czy głowę mógł oprzeć. Tak nam mówi Ewangelia w innym miejscu. Dokładnie to samo słowo, położyć głowę, oprzeć głowę, pojawia się w tym tekście. Skłoniwszy głowę, oparłszy, położywszy głowę. Dopiero tutaj jest miejsce Jezusa. Nie ma na ziemi miejsca, tutaj jest Jego miejsce. To wszystko nam pokazuje, że męka Jezusa nie jest porażką, nie jest przypadkiem, jest właściwą drogą spotkania z Bogiem, jest drogą wykonania Bożego prawa, Bożego, Bożej woli, Bożego powołania. I ostatnia wskazówka dzisiejszej liturgii to spotkanie pod krzyżem, gdzie jest obecny Jan i Maryja, umiłowany uczeń, czyli Jan i Maryja. Czemu tam nie ma innych apostołów? Czy rzeczywiście oni byli tak kiepscy, tak słabi, czy tak się zaparli, zdradzili, przestraszyli? Czemu ich nie było? Chciałbym trochę ich usprawiedliwić. Bycie pod krzyżem to, to było konsekwencja, konsekwencją było uwięzienie, czy też oskarżenie o współudział. Na krzyżu umierali mordercy, najwięksi zbrodniarze. Jeśli ktoś się przy nich kręcił, to znaczyło, że jest współwinny. I oni po prostu bali się tam podejść. Wiedzieli, że to zagrozi dalszej pracy, bo gdy Jezus umiera, to cała reszta ma głosić jego orędzie. To czemu Jan tam jest? Otóż prawo żydowskie obowiązuje mężczyzn, czyli od trzynastego roku życia do trzynastego roku życia chłopiec, chłopiec, który nie musi spełniać prawa, nie patrzy się poważnie na przestrzeganie prawa przez chłopca. Więcej chłopcu wolno. Tak jest i dzisiaj. Więcej wolno dzieciom, także jakiś odnośnie zakazów i, i tak dalej, niż dorosłym. W momencie trzynastego, gdy chłopiec kończył trzynaście lat, stawał się mężczyzną, mógł brać, brać, brać udział w liturgiach w synagodze jako dorosły. Liczył się, ojciec miał go równo traktować jak wszystkich dorosłych w domu, dziadka, wujka i też już trzynastoletniego chłopca, syna, młodego mężczyznę.
I nie tylko w kontekście liturgii, ale także wobec wypełniania swojego prawa. A więc jeśli ma możliwość być pod krzyżem, to znaczy, że nic mu nie grozi, że ma trzynaście, niecałe trzynaście lat. Taka teoria, z którą zgodzi się wielu biblistów, ma swoje uzasadnienie także w tym, że Ewangelia Świętego Jana powstaje pod koniec pierwszego wieku, gdy Kościół jest już ukształtowany, gdy chrześcijanie już są na świecie. A druga sprawa, ewangelista Jan nie dziwiłoby wtedy, że trzyma głowę na piersi mistrza, jest chłopcem młodym, ma taką jakąś swobodę w tym, no jest może zmęczony, więcej chłopcu wolno. I zresztą wtedy kolejna rzecz, rozumiemy, dlaczego mówi do Maryi: niewiasto, oto syn twój, teraz ty się nim zajmij. To też dlatego, że taka relacja mistrza i ucznia była w starożytności. Pierwszy etap chłopiec spędzał w szkole, gdzie uczył się czytać, pisać, a mając te dziesięć, jedenaście, dwanaście lat, wchodził pod skrzydła mistrza, stawał się jego uczniem, wędrował z nim, żył z nim, mieszkał, tak się uczył życia od swojego mistrza. I to była normalna praktyka w tamtych czasach. I wydaje się, że Jan taką praktykę podjął, czy jego rodzice zdecydowali, że taką praktykę podejmie pod skrzydłami Jezusa. Mówię o tym wszystkim dlatego, że po pierwsze, ta Ewangelia, opis Jana ma być opisem uwielbienia Chrystusa. I na to dzisiaj połóżmy duży nacisk, na uwielbienie mistrza. Po drugie, skupmy się na tym, że pod krzyżem trwa umiłowany uczeń i my mamy tym uczniem dzisiaj być. I po trzecie, o czym nam mówi pierwsze i drugie czytanie, spójrzmy na posłuszeństwo. Na ile ja dzisiaj jestem posłuszny Ojcu, czego ja mogę się uczyć od tych wszystkich sytuacji, scen przedstawionych w opisie męki. Czego się mogę uczyć od Chrystusa. Przez krzyż do chwały zmartwychwstania. Tak nas będzie prowadziła liturgia od dzisiejszej poranka procesu Jezusa, skazania, drogi krzyżowej, ukrzyżowania i śmierci, aż do niedzielnego poranka pustego grobu.